Dobra, siema. Ogólnie jest tak. Dzisiaj wam opowiem, co dzisiaj się u mnie stało w szkole. I przepraszam za to, że będzie szumiał w tle, ale po prostu to mam laptopa teraz. <clears throat> Ogólnie to ja sobie chillowa, wbijam sobie na chatę. Teraz, dobra, przestanę. Wbijam sobie na chatę, a tu nagle ona na mnie zła. Ja się nie wiem, o co chodzi, ale mówi: graj na laptopie tym ze od twojego starego. Nie wiem, o co chodzi. Ja się pytam, o co chodzi. Ona: uwaga z polskiego. Ja się pytam jak? Za to, że wstałem z ławki. Wstałem, żeby zdjąć bluzę. Czajcie to? Jazda. Widzowie, jakbyście chcieli, to możecie mi pomóc wbić moje pierwsze 50 subów. Wbijajcie na mój poprzedni short i dawajcie mi suba i lajki, bo jedynie to o was. Proszę, a to nic was kosztuje.